Witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> Przepraszam, że bardzo długi okres nie było odcinków, ale po prostu nie miałem kontekstu. I najprawdopodobniej chyba w tym tygodniu jeszcze jakiś odcinek wyjdzie. Spodziewajcie się sztuczek magicznych z kartami, bo jeżeli już, to to wyjdzie. Jeszcze na tutorial z pistoletu musicie poczekać, bo na razie nie wiem, jak go zrobić, ale się po trikach karcianych na pewno przygotuję. Ale teraz mam dla Was jedno pytanie. Czy byście chcieli, żebym nagrywał na Xboxie? Mam tam troszeczkę gier. Bym nagrywał, najlepiej by mi się nagrywało Plants vs Zombies Gandar Wonder 2, bo moim zdaniem świetna gra. No, niestety trzeba mieć golda. I jeszcze jedną rzecz. Może gdy Marek by się zgodził, to by nagrywał Minecrafta na Xboxie. I to by było na tyle. Odcinek ten postaram, żeby wyszedł gdzieś tak koło niedzieli, soboty, chociaż nie obiecuję. Może coś mi wypaść. Także życzę miłego dnia, albo teraz bardziej tak wieczoru. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.